W saloniku artystycznym w każdą drugą środę miesiąca. Tym razem staramy się, żeby raz w roku w tym saloniku była wystawa historyczna. I mam Państwu wielką przyjemność przedstawić autora kolekcji, części kolekcji tu pokazanej, pana Kacpra Świerzowskiego. Chcę bardzo serdecznie powitać wszystkich gości dzisiejszego spotkania. W szczególny sposób chcę powitać posła na Sejm Rzeczpospolitej, pana Piotra Babinetza. Gratulujemy, panie pośle, od tej społeczności tu zgromadzonej ponownego wyboru. Chcę powitać serdecznie przewodniczącą Komisji Kultury, panią Anię Dubiel, przewodniczącą Komisji Rewizyjnej, ale członka Komisji Rodziny, ale członka Komisji Kultury, panią Anię Bazan.
Nie, rodziny i edukacji, tak.
Chcę powitać wszystkich Państwa ze wszystkimi funkcjami, dostojeństwami i szacunkiem. I oddam głos autorowi, który najlepiej sam opowie o tym, czemu się
Białej Róży. Płatek za płatkiem. I każdy z tych przedmiotów, które tu Państwo widzicie, tych eksponatów wystawianych, to właśnie jest jeden taki płatek. Tych płatków były tysiące. Mnóstwo. To, co ja pokazuję tutaj <clears throat> w tej chwili Państwu, to jest cząstka mojego zbioru. Ale to, co ja posiadam, to jest cząstka tego, co było. I to nie mówię po to, żeby, no nie wiem, jakby to określić, żeby chwalić się ilością roku 1905. Dlatego, że w 1905 roku nastąpił rozłam w Polskiej Partii Socjalistycznej, powstała frakcja rewolucyjna, na czele której stanął Józef Piłsudski i zaczęły się działania rewolucyjne zmierzające do odzyskania niepodległości. Natomiast ta druga frakcja zajęła się sprawami bytowymi robotników. W marcu 1921 roku, gdy zostały utrwalone ostatecznie granice II Rzeczypospolitej. Tej Rzeczypospolitej, która trwała krótko, bo do 1939 roku. Oczywiście kolejne obchodzone armii generała Hallera, która przyszła z Francji. To są wszystko oryginalne dokumenty. Nie ma tutaj modnych dzisiaj reprintów czy reprodukcji.
No cóż, pieczątki, legitymacje, ich treść, ale również i na formę graficzną. Ozdobą są kotyliony, no, przypinane podczas rautów, podczas jakichś bali, czy noworocznych, czy innych uroczystości. Tylko no, stale podkreślam, za każdym tym przedmiotem idzie konkretny datek finansowy dla legionistów, na wdowy dla legionistów, dla dzieci po zmarłych legionistów. Cząstkowemu odzyskaniu przez Polskę niepodległości 5 listopada 1916 roku obaj cesarze Wilhelm i Franciszek Józef utworzyli Królestwo Polskie. Zaczątek, zalążek, namiastkę wolnej Polski, ale to była olbrzymia, olbrzymia radość. No, rzecz jasna chodziło o pozyskanie rekruta z tych terenów do formacji wojskowej. No niemniej jednak, jak proszę popatrzeć, jak społeczeństwo się cieszyło. Po 125 latach niewoli niepodległa Polska. Pytajcie i dopytujcie swoich rodziców, dziadków, jak to było właśnie w tym 918 roku.
Dziadków.
Nie ma rodziny w Polsce, tak jestem święcie przekonany, która nie miałaby w swoim rodowodzie korzeni legionowych. Nie chodzi mi tutaj dokładnie o formację Legiony Polskie, ale takich korzeni niepodległościowych. Każdy z waszych przodków gdzieś walczył albo gdzieś zginął. Szanujcie pamiątki.
Można pytać, można, ale ja wręczę nie białą, a czerwoną różę z podziękowaniem i wydawnictwa, które na pewno okażą się pożyteczne.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.
Dla kontrastu.
Bardzo dziękuję.
Ale proszę pytać. Pan Kasper w miarę możliwości odpowie.
Bo on ma z tamtych terenów właśnie żbieckich, tam ma dwór jego. Wyleciało mi w tej chwili nazwa miejscowości, gdzie on, ale w tej chwili no
Nie, chyba nie kojarzę. Nie kojarzę.
Mam na myśli, ale trzeci
Przecież jedno.
Nie wiem.